Siemanko, jesteśmy dzisiaj w Szymanowicach z Gienkiem. Mamy Mistrzostwa Polski. Ja robię za trenera. Gienek się przygotowywuje. Cześć, Gienek.
No witam, witam, witam serdecznie wszystkich.
Nas
Właśnie jestem akurat w momencie złapany, gdzie robię najlepsze zestawy. Najlepsze zestawy. Spławiki Gutkiewicz AS2 robimy.
AS2. Jesteśmy po treningu. Wczoraj brały płoteczki, ładnie styczki, więc nastawiliśmy się typowo płociowo. Jesteśmy z tej drugiej strony. Na drugiej stronie są seniorzy na betonach, a my tutaj na płytkiej wodzie. Może trochę słów o tych zawodach niepełnosprawnych. Gienek, jak widzicie, jeździ na wózku. Jest tak, że ja też mogę mieć swój kosz. I troszkę perspektywy. Mamy rozłożone dwie tyczki. I to jest tak, że niepełnosprawni mają określone grupy tutaj i Gienek handicapy, i dlatego, że Gienek jest na wózku, ja mogę mieć też rozłożoną drugą tyczkę, mogę mu nęcić kubeczkiem, podbierać ryby, ale wszystko inne musi Gienek robić sam.
Handicapy, punkt.
Są tutaj różni, są na wózkach, są chodzący i wtedy w zależności od ilości tych handicapowych punktów jest różna, dozwolona różna pomoc trenerów. Zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie. Apetyty są duże. W tamtym roku zdobyliśmy brązowy medal Mistrzostw Polski. Zobaczymy, jak w tym roku będzie. Nie chcemy zapeszać na pewno. Dobra, później jeszcze przy nęceniu się odezwiemy. Mamy już przygotowane kule. Gienek ostatnie poprawki zestawów.
Tak, ostatnie zestawy. Wszystko oparte jest na spławikach, tak jak było wcześniej. Haczyki dajemy red roache. Także uważamy, że będzie dobrze.
I czekamy na sygnał. Jesteśmy po nęceniu. Gienek strzela konopiami. No i zobaczymy, co się będzie działo. Pierwszy wyjazd. Był sygnał do nęcenia.
Do łowienia.
Łowimy, rozpadało się. Brania są, mamy linka, mamy okonia. O, znowu mamy coś. Coś fajniejszego. Muszę pomóc podebrać. O, ładny okoń. Jest. Tutaj Gienek ma trudne zadanie, bo cały czas trzyma tyczkę w rękach, a musi jeszcze strzelać konopią, ale nie poddaje się. Na razie chyba nieźle to wygląda w sektorze. Ale jeszcze dużo czasu, także zobaczymy.
Zaczęło padać, od razu tyczka lepiej chodzi, bo się zrobiła mokra.
Umyje się.
Umyje się tyczka.
Pokażemy branie, jeżeli się uda. Za późno. Branie.
Kolejny okoń. Na razie niestety łowimy same te okonie, ale dają punkty, także jesteśmy dobrej myśli. Gienek złowił amura. Już trzeci amur w sektorze. Dobra, wrzucaj, żeby nie wypadł. W sumie dobrze nas ustawia. Pada cały czas. Minęło jakieś 50 minut. Gienek twardo, bez kurtki.
Emocje mnie grzeją.
Mówi, że nie jest cukr.
Dobra.
I jedziemy dalej.
Składać?
Tak. Pół tury za nami. Z rybami coraz ciężej. Nie? O. No niestety, niektóre ciężko wciąć. Łowimy delikatnie, dosłownie na jedną ochotkę.
Cała
Malutki haczyk.
największa ryba. Największa była ryba.
No niestety, jest taki narybek, który tutaj atakuje prawie wszystko. Nie chcemy go łowić, bo nie daje praktycznie żadnych punktów.
Woda praktycznie flauta. Wiatr na razie się nie rozdmuchuje. Bardzo dobrze widać spławiki. Idę zrobić obchód po sektorze. Ogólnie ryby siadły. Tu chłopaki na otworku próbują łowić na skróta. Tutaj nasze stanowisko. Przy każdym zawodniku mamy te punkty handicapowe, czyli określające to, ile trener może pomagać danemu zawodnikowi. Więcej punktów tak naprawdę niż 4 mają zawodnicy, którzy mają jeszcze jakieś wady, na przykład ręki, co uniemożliwia im, wiadomo, zakładanie robaków, odhaczanie i tak dalej. Wtedy można jeszcze więcej pomagać. O i tak, cały sektor ciągnie się na płytkiej wodzie. Ryby ewidentnie siadły, nikt nic nie łowi. Zobaczymy, jak będzie na koniec.
Nie dochodzi do dna. Dlatego
Jest może jakaś mała ryba. Zahaczyło ci się coś małego. Oj, nie wiem, czy to nie będzie płotka. Piękna płotka. Od razu po gumie było widać.
no i tak wczoraj brałem.
Super. O, jeszcze jest godzina, teraz może już będą brały.
Ale zobacz, sam pyszczek na jedną ochoteczkę.
I na zestaw 0,4 grama.
Tak. Jeszcze 15 takich. I żeśmy byli zadowoleni. Kurwa tamtej drobnicy. Nie przypuści ta drobnica jak nic.
Branie. Super.
Co?
Super. Oby tak dalej. O, ładna ryba. Super.
Płotka może być.
Będzie kolejna fajna płotka. Albo... Nie, okoń.
Podbierać klucze.
2,755.
Uznaję zawodnik.
Co podpisuje trener czy sędzia?
Drugi dzień mistrzostw. Dzisiaj wylosowaliśmy otworek. Po pierwszym dniu zajmujemy trzecie miejsce. Jesteśmy dobrej myśli. Gienek bojowo nastawiony.
Tak jest.
Oby lepiej jak wczoraj.
Tak jest. Dzisiaj mamy, tak jak Kamil powiedział, jesteśmy na otworku. Zaraz się zacznie nęcenie. Wszystko jest przyszykowane. No i będziemy czekać na efekty. Ale jesteśmy dobrej myśli, więc okaże się po 3 godzinach walki i już. No. No paszczę porozrywano w tym roku. Ale sucha wędka. Wilgotne ręce.
I jeszcze pół godzinki. Gienek jeszcze nie wie. Mamy mistrza. 5 punktów, dzisiaj drugie miejsce. Gienek mistrzem.
Ja?
Mhm. Dzisiaj trzeci.
No dzisiaj drugie chyba. A.
Tak, ale ogólnie wczoraj był trzeci, ma 5 punktów, wygrał całość.
Wczoraj?
Gienek, podobno mistrz to pływa w wodzie.
Sam wiedziesz,
Sam wiedziesz, czy ci pomóc.
wepchnąć wózkiem.
Ale jak, Kamil?
Gratulacje.
Jak?
Kamienie są, bo byśmy ci wepchnęli.
A jak jest?
Jesteś mistrzem.
Tak? No to super. Cieszę się, nie.
Trochę czekałeś, nie?
No, ostatni raz byłem 7 lat temu, może.
Chyba z dodatkiem jeszcze.
O, cześć. Co, nie będzie kilo 200?
No, ze współczynnikiem. Teraz się miał to pokażę.
Dobra, sprawdźcie.
Sprawdźcie siatkę. Proszę odsunąć się na moment. Wszystkie wyniki są głośno podawane. Przede wszystkim zawodnik. 4015.
Daj się nie udało.
Mogę?
Brawo. Tutaj kupi sobie. Dzięki, gratulacje, na pewno pierwszy.
Mistrza Polski w tej kategorii zdobył kolega Jacek Matera z okręgu Rzeszów. Zapraszam. Tytuł pierwszego wicemistrza Polski w tej kategorii Michał Czułek. Wielkie brawa i gratulacje. Okręg Skierniewice. I największe brawa i największy aplauz. Bardzo Was o to serdecznie proszę. Mistrzem Polski na rok 2023 w kategorii osób z niepełnosprawnością narządów ruchu w dyscyplinie spławikowej Eugeniusz Błaszczak. Gratuluję serdecznie pięknej rywalizacji.
Koledzy. Tak, panowie, gratulacje jeszcze raz. Gratulacje. I oby za rok. No, tak, jest medal za pierwsze miejsce, dyplom i puchar, Mistrzostwo Polski jest nasze.
Jesteśmy już po wszystkim. Mamy puchar i medal. Jak oceniasz łowienie? <laughs>
Oceniamy łowienie, trening był w piątek, ciężko było. Sobota była w miarę, pierwszy dzień zawodów. Udało nam się wywalczyć trójkę, a dzisiaj w niedzielę od rana powitał nas piękny deszcz. Padało, padało, padało.
Ale losowanie szczęśliwe.
Losowanie, tak, Kamil ma rację, losowanie szczęśliwe. No i udało nam się zrobić Zrobić dwójeczkę. Także po przetasowaniu i po ogólnych wynikach, no zaskoczony byłem.
Jest.
Jest Mistrzostwo Polski, więc cieszymy się z Kamilem bardzo. Dziękuję Kamilowi za wsparcie, cenne rady. Oczywiście takich rad zawsze, zawsze potrzebujemy dużo. No i to są wyniki.
I ja dziękuję za doświadczenie nowe.
Jest Mistrzostwo Polski i dziękujemy.
Na razie, trzymajcie się.